To pierwszy taki projekt w Polsce. Jego autorka i konstruktorzy ze strefy designu, integracji, innowacji pracowali nad nim rok. Dziś podczas publicznej obrony pracy dyplomowej studentka wzornictwa Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach pokazała pierwszy tak funkcjonalny, składany trójkołowy wózek spacerowy dla dziecka z porażeniem mózgowym.
Jest to widoczne w naszym kraju przede wszystkim, że nie dostosowujemy wszystkich przedmiotów, nawet codziennego użytku do, do ich potrzeb. No i jakiejś takiej miałam wewnętrznej potrzeby ułatwienia życia tym ludziom i po prostu połączyć przyjemność z użytecznym i jednocześnie mogą komuś pomóc.
Jest wiele podobnych modeli, ale o takim zakresie funkcjonalności, czyli składania tego produktu, możliwości przewożenia w bagażniku z funkcją składania tego do noclegu, do, do jakiejś drzemki, czy na przykład jest specjalna taka pozycja do wyjmowania dziecka z wózka, nie ma jeszcze takiego produktu.
I to wszystko w głównym wydaniu aktualności. Za chwilę sport, a w nim między innymi relacja ze spotkania w Katowicach z naszym znakomitym koszykarzem Marcinem Gortatem. A tuż po sporcie najważniejsze informacje o pogodzie. A kolejne aktualności o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Zapraszam Państwa bardzo gorąco. Do zobaczenia.